Dzień dobry, dzień dobry, masz wiadomość od moich kart. Do wyboru 3 karty i patrzymy, jaka tu wiadomość płynie. Jedyneczka, ta karta nam często się pokazuje, dwójeczka i trójeczka. Przesunę Wam, poczekajcie. I jeszcze raz, 1, 2 i to jest 3. Ok. I teraz tak, 3 na bok, 2 na bok, jedyneczka, to jest Wasz wybór. Poczekajcie, tylko wezmę sobie karty. Ok. To jest Wasz wybór. Jaka wiadomość płynie do jedyneczek? Jaka wiadomość płynie? I teraz tak, droga jedyneczko. Myślę, że u Ciebie to jest taki czas, gdzie Ty będziesz coś w swojej przestrzeni, w swoim życiu uzdrawiać. Trudny, wymagający czas dobiega końca w Twoim życiu. Jesteś w energii dziesiątki mieczy, czyli w energii osoby, która cały czas ma jakieś wyzwania w życiu, która nie może odpocząć, bo ciągle coś się dzieje i to mogą być trudne, negatywne wydarzenia, tak? Ty możesz zamartwiać się o finanse, ty możesz zamartwiać się o pracę, ty możesz martwić się o to, co przyniesie Ci kolejny dzień. U Ciebie jest taka jedna niepewna sytuacja, ale karty mi pokazują, że to od Ciebie odchodzi, bo obok dziesiątki mieczy masz kartę ósemki kielichów, czyli ten trudny, wymagający, wypalający energetycznie moment w Twoim życiu dobiega końca. Jakaś sytuacja, jakaś sprawa się wyjaśnia, idzie do Ciebie jakiś nowy początek, otrzymujesz propozycję współpracy, pracy, działania, zmian i Ty w to wchodzisz, i Ty w to wchodzisz. Może Ci jeszcze momentami towarzyszyć jakiś wewnętrzny krytyk, sabotażysta, Możesz jeszcze nie do końca w to wierzyć, ale karty pokazują, że Ty się na to otwierasz. I zobacz, co by to nie było, to będzie powodować to w Tobie radość wewnętrzną, taki zapał i ogień do działania. I Ty liczysz na to i wierzysz w to, że los w Twoim życiu zacznie się odmieniać, że zacznie się te życie do Ciebie w końcu uśmiechać. I przede wszystkim tutaj też widzę, że co byś nie zrobiła, jaką decyzję byś jedyneczko nie podjęła, ona będzie obfita dla Ciebie. Ona będzie spełniająca dla Ciebie. Liczysz na tą transformację i otwierasz się na nią. I zobacz, i tutaj jakieś spełnienie do Ciebie idzie, jakieś zadowolenie poprzez podjęte decyzje przez Ciebie. I ja też tutaj widzę, że Ty zaczniesz dostrzegać to, co już dawno powinnaś zobaczyć, zaczniesz zauważać to, gdzie popełniłaś błąd czy błędy w swoich decyzjach, w swoim postępowaniu i Ty zrozumiesz, że wszystko zależy od Ciebie. Nie ktoś jest winien, tylko wszystko zależy od Ciebie. Będziesz, może to nie jest fajne słowo, ale będziesz walczyć o swoje szczęście. I zobacz, coś w Twoim życiu się zburzy, coś dobiegnie końca, coś się zawali po to, żebyś Ty odbudowała się energetycznie. A więc tutaj taka wiadomość do Ciebie płynie od moich kart jedyneczko, że kończy się u Ciebie trudny, wymagający czas, podejmujesz właściwą decyzję, może nawet nie jedną, a kilka, i wchodzisz w nowy początek. Może to tyczyć się przeprowadzki, wyprowadzki, dużej zmiany. Może to tyczyć się zmiany pracy, czy pójścia do pracy, czy w ogóle praca nad poczuciem stabilizacji, nad poczuciem bezpieczeństwa, nad byciem w tu i teraz. Widzę, że to kosztuje Cię dużo energii, ale to Ci się opłaci. To Ci się opłaci, bo wchodzisz energetycznie z czymś nowym. Wewnętrzne konflikty, nieporozumienia, krytykowanie siebie, szukanie w tym wszystkim takiej winy w kimś, w sobie, to odchodzi, to się kończy, a Ty pod spodem talii, proszę bardzo, masz kartę, w końcu poczujesz się bezpieczna, stabilna, wszystko co było trudne się domknie i przed Tobą nowe początki. I myślę, że tu chodzi o kwestie finansowe, zawodowe, ale też o te poczucie bycia bezpiecznym, stabilnym, zadowolonym w życiu. Niektórzy z Was mogą podejmować również jakieś tutaj decyzje dotyczące nauki, dokształtów, kursów i tak dalej. Nie wiem też dlaczego, ale znaczy no wiem dlaczego, bo te dwie karty o tym mówią, ale nie wiem dlaczego w Twoim przypadku one mówią, żebyś oczyściła się energetycznie. Potrzebujesz oczyszczenia energetycznego. Jaka tu jeszcze wiadomość do Ciebie płynie?
Jedyneczko. No, ty jesteś w jakiejś energii cierpienia, czegoś nie widzisz, a należy tutaj pokierować się swoim rozsądkiem, swoją dumą, swoją odwagą. No i ta sytuacja, czy te sytuacje, które Ciebie w jakiś sposób doświadczyły, dopadły w życiu, one są dla Ciebie lekcją życiową. Wiem, wiem, powtarzam się, wiem, wszędzie to słyszycie, ale taka jest prawda. Ty masz zapytać się, czego to Ciebie nauczyło i jaka to jest dla Ciebie lekcja życiowa, odrobić to i ruszyć naprzód. Potrzebujesz też oczyszczenia czakry serca, nosisz jakąś dziurę emocjonalną, jakiś żal w sobie, no i nie wierzysz w siebie, nie wierzysz w siebie, w swoją kobiecość, w swoją męskość, nie wierzysz w swój potencjał, nie wierzysz w swoją tą aktywność i przede wszystkim potrzebujesz uzdrowienia, oczyszczenia. Taka tutaj do Ciebie wiadomość płynie, moja droga jedyneczka. Jedyneczko. Może sobie jeszcze wyciągniemy 3 karty na koniec. Co jeszcze jedyneczka potrzebuje usłyszeć? Zobacz, przed Tobą będzie obfity czas. Będziesz mieć powody do tego, żeby się cieszyć, żeby świętować, żeby celebrować. Stawiaj na komunikację z drugim człowiekiem i na współpracę, na wiedzę, na pozyskiwanie wiedzy, na zdobywanie tej wiedzy, tak? U Ciebie też ważny może być, u Ciebie ważne może być jakieś poprzednie wcielenie. Poprzednie wcielenie tutaj. Myślę, że to jest też dobry moment do tego, żeby gdzieś tam w tym pogrzebać, odkryć jaką karmą jesteś obciążona, jedyneczko, pouzdrawiać to i dzięki temu będziesz mogła ruszyć naprzód. Wszystkiego dobrego. Dwójeczki, masz wiadomość, dwójeczka. Czekajcie. To jest też mój wybór na dziś. Dobrze. Jaka tu wiadomość płynie do dwójeczki? Jesteś, dwójeczko, w procesie uzdrawiania, uzdrawiania siebie, swoich myśli, swoich emocji. Jesteś, dwójeczko, w procesie wychodzenia z jakiegoś schematu, który ciebie obciążał, zniewalał. Podejmujesz jakąś decyzję, karty pokazują. Tu bardzo mocno podejmujesz jakąś decyzję.
Wiadomość dla Ciebie jest taka, uwierz w to, że masz ogromne wsparcie od sił niewidzialnych, że wszechświat Ciebie wspiera, uwierz w to, że Twoje marzenia mogą się spełnić, mogą się zrealizować, tylko Ty masz w to uwierzyć, bo Ty w to nie wierzysz, Ty się w jakiś sposób krytykujesz, nie widzisz tego, osądzasz, oceniasz, nie rób tego. Nie rób tego, proszę Ciebie, moja droga dwójeczko. Wyswobadzaj się z tego, co jest toksyczne. Twoje myśli mogą być toksyczne, relacja z kimś może być toksyczna, uzależnienie od kogoś, od czegoś może być toksyczne. Zmieniaj nawyki, zmieniaj schematy. Ty tego potrzebujesz i podejmuj decyzję. Możesz być w takiej energii jeszcze, trochę stoisz w nierównowadze, trochę stoisz na jakimś rozdrożu, tak? Tutaj towarzyszą Ci te myśli trudne. Możesz wchodzić gdzieś w taką energię narzekania trochę, rozmyślania o swoich chorobach, o swoich stanach emocjonalnych i gdzieś możesz cierpieć z tego powodu, że jesteś osobą odrzuconą, nosisz jakąś ranę emocjonalną, twoja czakra serca jest bardzo mocno zablokowana, bardzo mocno, ale zobacz, co do ciebie idzie. Idzie do ciebie poczucie stabilizacji, idzie do ciebie poczucie bezpieczeństwa i spełnienia. Może ty jesteś na etapie takiej, że bardzo mocno pracujesz nad sobą. Może ty jesteś na etapie takim, że oczyszczasz się bardzo mocno energetycznie, uwalniasz pewne emocje i dlatego one tutaj się pokazują jeszcze jako w przeszkodzie, jako w trudności, ale to jest u Ciebie proces, to jest u Ciebie proces zmian. I teraz tak, wykorzystuj swoją intuicję, wykorzystuj swoje możliwości, swoje wizje, swoje sny, bo one są prorocze u Ciebie, tak? Możesz być osobą bardzo uduchowioną, ezoterycznie, spirytualnie, obciążoną jakimiś darami i talentami. Wykorzystuj to. Możesz wpaść na jakiś fajny pomysł jakiegoś biznesu, jakiejś możliwości dorabiania, zarabiania, pomnażania tych finansów. Idzie do Ciebie obfitość. Myślę, że u Ciebie też będzie coś się w Tobie zmieniać. Może tutaj czas tej pełni księżyca, który teraz właśnie mamy, tak? Jesteśmy w czasie, pełnia księżyca w Wodniku była. Jesteśmy już po pełni księżyca w Wodniku. No to myślę, że tutaj mogłaś coś zapoczątkować, mogłaś wpaść na jakiś pomysł. Może będziesz korzystać z jakichś usług kosmetycznych, kosmetolog, kosmetyczka, fryzjerka. Tutaj coś się będzie w Twoim wizerunku zmieniać. Możesz też stać się osobą brzemienną, brzemienną fizycznie, być w ciąży, rodzina może Ci się powiększyć, ale możesz też być brzemienna w pomysły, w projekty. Karty pokazują.
Ja też tutaj widzę u Ciebie, że to jest bardzo dobry czas do tego, żeby postawić na siebie, żeby zawalczyć o siebie, żeby zawalczyć o bycie w tu i teraz, żeby zawalczyć o te spełnienie marzenia jakiegoś, które od dawna pragniesz. Jeżeli w to nie wierzysz, to uwierz w to, ale ktoś w Twoim otoczeniu jest, kto Ci zawsze, jeżeli tylko o tym powiesz i poprosisz, to zawsze chętnie Ci pomoże, będzie służył Ci pomocą. Myślę, że trudny czas w Twoim życiu będzie dobiegał końca, pod warunkiem, że podejmiesz decyzję i wyswobodzisz się z czegoś, co Ciebie bardzo ogranicza. To mogą być Twoje myśli, Twoje nawyki, Twoje jakieś uzależnienie od czegoś, tak? Albo jesteś na uwięzi czyjejś, wykonujesz czyjeś zadania, one nie są w zgodzie z Tobą. Czuję też, że na Ciebie jakaś obfitość finansowa spada. No naprawdę, jakaś tu obfitość idzie do Ciebie i to jest też dobry czas do tego, żeby pracować z energią natury, być taką naturalną, przebywać w tej naturze, wszystko co naturalne. Być może będziesz sobie poszerzać wiedzę w temacie medycyny niekonwencjonalnej, jakaś to naturoterapia, olejki, zioła, coś w tym stylu, tak? Dobrze, co jeszcze potrzebuję dwójeczka usłyszeć? Jeżeli potrzebujesz pomocy, wsparcia, proś, będzie Ci to dane. Zwróć uwagę na swoje sny, one są prorocze, na swoje myśli, sny, wizje, marzenia i na swoje emocje i uczucia. To jest proces u Ciebie uzdrawiania. Jesteś w jakimś procesie, ale karty pokazują, że możesz tutaj bardzo dobrze, możesz sobie poradzić w uzdrawianiu coś w swojej rodzinie, w swoim związku, w relacji, w rodzinie, w rodzie, w plemieniu. Może Ty jesteś osobą wybraną do tego, żeby uzdrowić jakieś sprawy karmiczne dotyczące Twojego rodu. Może będziesz grzebać coś w swojej rodzinie, w swoim rodzie, tak? Może będziesz odkrywać jakieś tajemnice na temat kogoś w Twojej rodzinie. I co tutaj jeszcze chce być powiedziane? Planuj, działaj, bo to jest ten czas u Ciebie do planowania, do działania. Możesz uczestniczyć w jakiejś okoliczności, uroczystości. No i przede wszystkim to jest transformacja, to jest czas Twojej zmiany, albo wewnętrznej, albo zewnętrznej, albo tej i tej. Wszystkiego dobrego. Trójeczka. Wiadomość dla trójeczki.
Trójeczko, trójeczko, jesteś chyba przed takim momentem w swoim życiu, gdzie wiesz i czujesz, że musisz coś na płaszczyźnie zawodowo-finansowej zmienić. I tutaj karty mówią, że to jest ten moment, to jest ten moment, żeby podjąć decyzję na temat awansu, przejścia z jednego poziomu w inny poziom, czy zmiany pracy, czy po prostu, no tutaj to jest ten moment u Ciebie, myślę. I uważam, że to jest bardzo dobry czas u Ciebie do tego, żeby wykazać się wiedzą, możliwościami, doświadczeniem, żeby komuś pokazać, udowodnić, że jesteś w odpowiednim miejscu, na odpowiednim stanowisku. U Ciebie będzie coś się w energii pracy, finansów uzdrawiać. Jakieś sytuacje mogą się wyjaśniać. A ten Twój wewnętrzny krytyk, sabotażysta, ten brak wiary w siebie będzie odchodzić na bok gdzieś. Karty mi pokazują, że przed Tobą trudny, wymagający czas, bo Ty bardzo mocno będziesz skupiać się na tym, żeby się przed kimś czymś wykazać. Mierz siły na zamiary, nie bierz zbyt dużo na siebie. Tutaj też widzę, że jakieś Twoje marzenie finansowe może się spełnić. Marzenie, o którym od dawna marzyłaś, trójeczko, coś tutaj może się zrealizować. Może Twój własny biznes, może Twój własny projekt, może Ty właśnie z czymś wyjdziesz do świata, do ludzi, tak? Pamiętaj, że masz przy tym wszystkim duże wsparcie gdzieś tam w swoim otoczeniu, ale też to może być takie marzenie, że uzyskasz to, ten awans, tą podwyżkę, o czym od dawna marzyłaś. Towarzyszą Ci trudne myśli, towarzyszą Ci bezsenne noce. Zwróć na to uwagę, uwierz w siebie, uwierz w swój potencjał. Nie krytykuj się, nie obwiniaj się, nie wchodź w energię czarnowictwa. Zadbaj o ten sen, bo Ty jesteś osobą bardzo przemęczoną i bardzo zmęczoną. Niektórzy z Was, podkreślam, niektórzy z Was, bo to nie jest dla każdego przekaz w 100%, niektórzy z Was mogą myśleć i zastanawiać się nad przeprowadzką. U Ciebie pokazuje mi się, albo z czymś naprawdę ruszasz naprzód, albo idzie do Ciebie jakiś wspaniały, fajny sukces. Tak, możesz wykazać się swoją wiedzą, swoją inteligencją, możesz coś wygrać. To może być też szczęście, to może być ten uśmiech od losu, te spełniające się marzenie, ale to może być jakakolwiek inna wygrana, która do Ciebie idzie, która śle Ci ogromną obfitość, ogromne spełnienie, ogromne zadowolenie. Los w Twoim życiu odmienia się o 180 stopni na lepsze. To jest dobry czas do tego, żeby wiedzę poszerzyć, zdobyć ją, żeby się z tą swoją wiedzą podzielić. To jest też bardzo dobry czas do tego, żeby zainwestować w ogóle w siebie, w taki czas dla siebie, w tym wszystkim natłoku wydarzeń dnia codziennego.
i spełniających się marzeniach i życzeniach, znajdź też czas tylko dla siebie, żeby być w spokoju, w ciszy ze sobą, żeby pomedytować, posłuchać czegoś relaksacyjnego, tak? Żeby odnaleźć to połączenie ze sobą. Idzie do Ciebie obfitość, idzie do Ciebie spełnienie. Coś tutaj w energii finansów się uzdrawia i przed Tobą nowe początki i bardzo, bardzo duże zmiany, a te czarnowictwo odchodzi gdzieś na bok i to mi się bardzo mocno podoba. Spojrzysz też na jakąś sytuację inaczej, na kogoś, na coś, z innej perspektywy spojrzysz i więcej zrozumiesz. I co tutaj jeszcze potrzebuję? Tak, wypatruj znaków, szans i możliwości. No, popracuj z miłością własną. Faktycznie, tu będziesz się spełniać w karierze, w biznesie, w pracy, w tym poczuciu stabilizacji gdzieś tam życiowej, ale w tych emocjach. Popracuj nad swoimi emocjami, nad tym, że jesteś wartościową osobą, nad serduszkiem, bo tutaj troszeczkę jakaś rana Ci towarzyszy na sercu. Troszeczkę ta czakra serca jest przyblokowana, ale Ty będziesz mimo wszystko osobą dumną, będziesz dumna z siebie, będziesz mieć powody do tego, żeby być dumną z siebie i będziesz mieć powody do tego, żeby się z siebie cieszyć. I to mi się bardzo mocno podoba i będziesz mieć tyle odwagi w sobie, żeby pokonywać przeszkody, te bariery, których się kiedyś bałaś. Będziesz wychodzić z tej swojej strefy komfortu. Dużo odwagi Ci będzie towarzyszyć. I co jeszcze jedyneczka, przepraszam, co jeszcze trójeczka potrzebuje usłyszeć na ten moment? Nie żyj przeszłością, nie bój się o przyszłość. Bądź w tu i teraz, ktoś Cię bardzo mocno pochwali, ktoś Ciebie bardzo mocno doceni, ktoś Ciebie mocno zauważy, naprawdę. W końcu poczujesz, że żyjesz, w końcu uwierzysz w to, że Twoja ciężka praca się opłacała, bo ktoś to zauważy i doceni. Ale też przy tym wszystkim doceniaj sam, sama siebie. Chwal sam, sama siebie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.